Dzień dobry, serdecznie witam. Wszedłem na dach, żeby powiedzieć Wam o carporcie. Jutro rusza montaż już finalny tego carportu. Tu jest południe. Tu jest południe i ja zaplanowałem, że będzie dokładnie w tym miejscu, gdzie są te teraz jego elementy. Inne takie ciekawe miejsce to jest tutaj, od wschodniej strony. Ale pomyślałem sobie, że ta wschodnia strona nie jest idealna, ponieważ tutaj mamy słup wysokiego napięcia, czyli transformator, mamy lampy. No i nachylenie jego byłoby w kierunku wschodnim, przez to ta produkcja nie byłaby taka należyta. Na pewno by zajmował najmniej miejsca w tym miejscu i być może byłoby nawet to fajnie wyglądało. Tutaj on troszkę nam zajmie miejsca i to jest ten jego największy minus, ale też jest bardzo ładny, więc będzie fajnie widoczny. A z perspektywy czasu będę chciał dać kolejne carporty w tej linii, tak jak samochody się stoją, mniej więcej prawie do słupa z transformatorem. Tam dalej mam butle gazowe, w związku z tym nie może tam stać żadna taka instalacja elektryczna. Tutaj mam dość blisko właśnie do słupa, czyli mogę w wygodny sposób podciągnąć do niego instalację z tego carportu. Także myślę, że ten wybór wydaje się z mojej perspektywy najlepszym wyborem. Tutaj troszkę się zwęży ten przesmyk między tym ozdobnym kwietnikiem a drogą przejazdową z powodu carportu, ale jak widzicie, tam stoi dość duży Peugeot i mimo to jest spory przejazd, a carport nie powinien zajmować więcej miejsca niż ten Peugeot. Także tak mniej więcej chciałem Wam wyjaśnić sytuację widoczną z góry. No tutaj wiadomo, nie ma żadnej możliwości montażu, bo jest garaż wjazdowy i od strony południowej byłby, od strony zachodniej byłby bardzo silne zacienienie carportu. A czy warto go montować? Na pewno skorzystają dwa samochody, dwoje pracowników będzie miało zadaszenie i na pewno jest to dość ładne miejsce, z którego pogoda słabiutka. Tam daleko, daleko, <laughs> 4 kilometry ode mnie jest Rzeszów. Także takie dość fajne, fajne miejsce. Tu mam ładny park i boisko sportowe w Zaczerniu. Mam też solary tradycyjne. One już mają 20 lat. Zrobiłem je na początku, jak jeszcze nie było fotowoltaiki, bo uważałem, że warto wykorzystywać każdą możliwość pozyskania energii ze słońca. To dzisiaj działają, mają się całkiem dobrze. Mają dużą powierzchnię, także ich moc jest pewnie rzędu 2 kW, może i więcej. I pokażę Wam jeszcze ten teren z tej strony.
Tylko ja muszę podejść do budynku, żeby się czegoś chwycić, żeby nie spaść, bo tu jest już wysoko. Zobaczcie, no tutaj też takie miejsce jest fajne na carport. Jedyny minus jest taki, że no tam są drzewa. Drzewa są za ogrodzeniem i one po części z czasem urosną i będą dawały zacienienie. A drugi minus jest taki, że ten carport nie będzie tak dobrze widoczny ze strony wjazdu do bramy, jakbyśmy chcieli.